29 marzec, rodziny idą na sprzedaż. Dwie już przełożyłem. <clears throat> Teraz kolejną rodzinkę dla sprzedającego. Czy pszczoły odrabiają węzę? Ano odrabiają. Dobra. Ja przekładam, nie przedłużam. 13 rodzin sprzedaję. Dobra, do usłyszenia. Dobra, jeszcze dogram, jak idą rodziny na sprzedaż. To jest ramka czerwiu. Tu też ramka czerwiu. Tam jest zapas z tyłu i dałem ramkę z suszem i jedną z węzą. O, taką matulkę dostanie pszczelarz, który zamówił matki, rodziny pszczele. Tu jest co? Jajczone, zajajczone, tak. Kolejna ramka z czerwiem. Zobaczcie, jak matka czerwi. Wczoraj śnieg leżał, dzisiaj już jest 14 stopni. Tu kolejna ramka. To nie to, że człowiek pokazuje najlepsze rodziny. Nie, po prostu w tym roku rozwój mega. O, jest moja matka. Gdzie jest ta matulka? Jest. Zobaczcie, jak ona pięknie czerwi. Z jednej, z drugiej. No, zobaczymy jeszcze, co na tej ramce jest. Spokojnie, dziewczyny, spokojnie. I tu jest wszystko za larwy. Wszystko w larwach. I tu pyłek. Mnóstwo pyłku. I osłonowa. Dobra. Ja to pakuję, bo jeszcze muszę kilka rodzin zrobić. Dzisiaj jest fajna pogoda.